Nie, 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 to nie może się dziać, nie!
Na pewno się ucieszy. Minęło trochę czasu. Jak ją znam, jest na górze i ogląda anime. <laughs> Zakradnę się i ją zaskoczę.
Nie! Nie!
Po cichutku. Jest tam. <laughs> Naprawdę trochę minęło.
Zniszczyłam wszystko! Chciałam pomóc. Zabrałam ich od rodzin. I ja zraniłam. Nie chciałam stworzyć śmieci. Nie chciałam porażki. Ale to jedyne, co mi wychodzi. Prawda? Prawda?
Czy tym dla ciebie jestem? Naukowym projektem? Alphys, ufałem ci! Pozwoliłem ci to zrobić ze mną!
Nie mówiłam o tobie!
Więc o kim?
Nie, nie mogę powiedzieć.
Między nami nie ma sekretów, prawda? Więc kto?
Ja... O, masz rację. Mam dość tych sekretów.
Jakich sekretów?
Nie jesteś jedyną osobą w tym laboratorium. Są inni. Przepraszam, tak bardzo przepraszam. Ja...
Przestań. Proszę, przestań.
<laughs> Nie zasługujesz na kłamstwa. Już i tak dużo o mnie wiesz. Tak bardzo cieszyłam się, mając kogoś, komu mogłam tak bardzo zaufać. Mimo to i tak to ukrywałam przed tobą.
Alphys, dużo dla mnie znaczysz, ale to mnie rani. Chcę tylko wiedzieć, co ukrywasz. Czemu?
Nie powinnam była tego ukrywać. Nie powinnam.
Co to jest?
Chciałeś wiedzieć kto.
Jest tutaj?
Na dole, w prawdziwym laboratorium. Pokażę ci gdzie.
To miejsce. Co to jest?
To ktoś, o kim mówiłam. Nie są źli, to ja schrzaniłam. I jest ich więcej.
Co? Alphys, czym to jest? Co to za miejsce?
Te laboratorium jest tutaj od długiego czasu. Przepraszam, nigdy ci o nim nie mówiłam.
Przez cały ten czas było tutaj?
Mettaton?
Nie, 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 proszę. Drogi pamiętniku, siostra Wstręny ostatnio upadła. To przykre. Bez siostry, która by do niej przemawiała, stała się bardziej zamknięta w sobie niż kiedykolwiek. Więc zacząłem z nią więcej rozmawiać.
Powinniśmy wystąpić razem. Spodobał jej się ten pomysł. Nie. Przez cały ten czas my nie wiedzieliśmy.
Mettaton?
Była tutaj. Ty to zrobiłaś?
Ja eksperymentowałam z determinacją. Po tym jak Asgore zobaczył, co zrobiłam z twoją duszą, dał mi więcej pacjentów.
Pacjentów?
Przepraszam, ja skłamałam na twój temat.
Dlaczego?
Ja chciałam, żeby Asgore mnie docenił.
I zrobiłaś to im dla niego?
Tak. MTT, bałam się, okej?
Czy Wstrena wie?
Nie mogłam mu odmówić.
Wstrena.
Nie mogłam. Nie, nie wie.
Co?
Chyba nikt nie wie.
A co z ich rodzinami?
Te listy, już ich nie czytam. Zbyt się boję.
Alphys, zdajesz sobie sprawę, jak bardzo się martwią? Musisz im powiedzieć.
Nie mogę!
Powiedz im!
Nie! Czemu sam nie zrobisz czegoś z własną rodziną, zanim zaczniesz mówić, co mam zrobić z ich?
Ja...
O, nie, ja tak bardzo przepraszam. Proszę, pomóż mi z tym sekretem. Jest mi z tym tak ciężko samej. Proszę, obydwoje mamy coś do ukrycia.